Tibia postanowiła walczyć z coraz droższymi coinami na serwerze. Pewnie już zauważyliście, że są po czterdzieści ka, po ponad trzydzieści na niektórych serwerach, gdzie wcześniej były poniżej trzydziestu ka. Z dzisiejszym zapisem serwera poczyniła kolejne kroki ku temu i za chwilę ocenimy, czy to dobrze. Halo, halo Tibia, witam wszystkich bardzo serdecznie. Być może już zwróciliście uwagę, albo i nie, ale już tydzień temu, czyli dwudziestego ósmego marca, Cipsoft postanowił poczynić pierwsze kroki ku temu, by troszkę tego, żeby mniej tego golda było w naszych rękach, żeby te ceny coinów troszkę zaczęły opadać. Z tego też względu, między innymi dlatego zmniejszył lota na D T Sealu o dwanaście procent i nie tylko, bo na innych miejscówkach również. Zakładając, że ja Knightem solo na sześćset sześćdziesiątym levelu robiłem tam od jednego do półtorej K K na godzinę. Wiadomo, jak pójdę sobie tam na dwie godziny raz na tydzień, nie zrobi to dla mnie różnicy, ale wiem, że bardzo dużo osób chodzi tam i profituje, więc w perspektywie miesiąca już to jest znacząca kwota. A co dalej? A dalej Cipsoft postanowił strzelić w kolano graczom z troszkę wyższym poziomem, czyli tak zwane rybki zostały zmniejszone o sześć procent, jeżeli chodzi o łupy, również truasury o jedenaście procent, jeżeli chodzi o łupy, i tak zwane rotteny również zostały znerfione o osiem procent. Także jak widać tutaj i team huntowe spoty zostały troszkę pomniejszone o lota, gdzieś tam solo. Za chwilę jeszcze dojdę do jednej perełki, która została wręcz zniszczona, ale to już za chwilkę. No i teraz siadajcie mocno w krzesła, zapnijcie się pasami i uwaga, knajci powyżej, myślę, czterysta pięćdziesiątego levela, wasz ukochany Bazir właśnie został rozjebany. Pewnie zapytasz, ale dlaczego? Łupów nie ma mniejszych, ale jeżeli pamiętacie, jeżeli stałeś w ścianie, to dostawałeś damage'a tylko od fizyka. Teraz jest tak, że dostajesz z każdego żywiołu, teraz dostajesz hity nawet od tych, ym, potworów, które są poza klatą, więc będziesz generować o wiele więcej waste'a, przez co nie będziesz aż tak bardzo profitować, przez co na pewno zmniejszy się liczba ludzi chodzących na te spoty. I od razu ostrzegam, bo już jedna osoba, dostałem screena, że jedna osoba zalogowała się po S S-ie, nie wiedziała o tym, że takie zmiany zostały wprowadzone i na safe spocie no została zabita, bo przez te ściany przechodziły wave'y potworów. Generalnie już dzisiaj na streamie u mnie była panika, że mniej osób będzie, że imbu itemy, czyli Son, Grimlich Wingsy oraz Vexclaw Talony będą droższe na markecie, bo nie będzie nikt tam chodzić, więc ludzie na hurdur zaczęli wykupować wszystkie itemy z marketu, więc uważajcie, bo nie wiem czy teraz, ale na pewno w perspektywie dłuższego czasu te imbu itemy mogą być znacznie droższe, przez co sprawdzajcie sobie, czy jak robicie imbu, czy na gold tokenach nie wyjdzie wam to taniej. Jestem ciekawy waszego zdania, jak wy oceniacie te zmiany, które wprowadza Tibia, bo z tego co się pytałem ludzi, to jest duże grono osób, które cieszy się z tych nerfów, z, tym bardziej na Bazirze, że o, w końcu naprawili tego buga, wiecie o co chodzi. No, ja się osobiście smucę, bardzo lubiłem tą miejscówkę, więc piszcie w komentarzach, co w ogóle uważacie na ten temat i mam do was pytanie, bo widać gołym okiem, że Tibia stara się jakoś walczyć z tą inflacją, stara się stary zrobić wszystko, żeby te coiny były coraz tańsze. Nie wiem, czy im to wychodzi. No chyba na ten moment niezbyt widzimy tego efekty. Ja jestem ciekawy waszego zdania, jakie wy byście zaproponowali zmiany, jeżeli chodzi o tibijską ekonomię, co mogłoby sprawić, żeby, żeby coiny po prostu były tańsze na markecie. Jeżeli macie jakiś pomysł, walcie w komentarzu, chętnie się do tego ustosunkuję. A ja ze swojej strony dziękuję za dzisiejszy materiał, dziękuję, że go obejrzeliście. Standardowo zapraszam na streamy, codziennie od dziesiątej, link macie w opisie do mojego Twitcha. A jeżeli ci się taka forma newsowa podoba, zostaw łapę w górę, na pewno da mi to znaka, że lubisz to oglądać. Trzymajcie się i sympatyczne kurwa, pa pa.